Mamy zdarzenie w Devil's Den. Kolejne jednostki są w drodze. Ktoś zaatakował mężczyznę i kobietę na szlaku w Devil's Den. Odjechał małym czarnym sportowym samochodem z rejestracją zaklejoną taśmą.
Hear yells calling for help.
Słyszymy krzyki o pomoc.
We're hiking down.
Schodzimy w dół. Nadal nie znaleziono ofiar. Szukamy podejrzanego. Biały mężczyzna w czarnych rękawiczkach, okularach przeciwsłonecznych, ciemne spodnie i ciemna podkoszulka.
Two children are there.
Jest tu dwoje dzieci.
They advise that their parents were assaulted.
Twierdzą, że ich rodzice zostali napadnięci. Devil's Den brzmi złowieszczo, prawda? A jednak dla setek rodzin to jedno z najpiękniejszych miejsc w Arkansas. Malowniczy park, zielone szlaki, widoki jak z pocztówki. Ludzie przyjeżdżają tam, żeby odetchnąć, pobyć w otoczeniu natury, uspokoić się. Clinton i Kristen Brink też mieli taki plan. dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wybrali się na pieszą wędrówkę po szlakach Devil's Den ze swoimi dwoma córkami. To miał być spokojny, rodzinny dzień. Nikt nie mógł przewidzieć, że dziewczynki na własne oczy zobaczą śmierć swoich rodziców. W lipcu w parku stanowym Devil's Den bywa naprawdę tłoczno, szczególnie w weekendy. Rodziny z dziećmi, turyści, biegacze, pasjonaci fotografii. Każdy szuka czegoś dla siebie. Małżeństwo, czterdziestotrzyletni Clinton i czterdziestojednoletnia Kirsten, zabrali do parku swoje córki, siedmio- i dziewięciolatkę. Na zdjęciach z tego dnia widać, że są szczęśliwi. Musieli się świetnie bawić. Ten rodzinny dzień był dla nich ważny. Małżeństwo niedawno przeprowadziło się do Springdale. Clinton był dostawcą mleka dla sklepów i restauracji. Kirsten pracowała jako pielęgniarka. Byli nowi w mieście, nikogo nie znali, nie zdążyli się jeszcze zadomowić, ale chcieli to zmienić. Zaczęli od wspólnej pieszej wędrówki. Chcieli poznać uroki miejsca, w którym zamieszkali. Ich życie było dobre. Kochali się, mieli swoje córki, marzenia i plany na przyszłość. Wystarczyła jednak chwila, żeby to przekreślić. Chwila, która zniszczyła wszystko. Rodzina spacerowała jak gdyby nigdy nic. Rodzice trzymali się za ręce, roześmiane dziewczynki biegały dookoła nich. Było ciepło, miło i spokojnie. W takich chwilach człowiek traci czujność, bo czego miałby się obawiać? Wydawało się, że ten szlak to najbezpieczniejsze miejsce na ziemi. Nie mieli pojęcia, jak bardzo się mylili. Mężczyzna pojawił się jakby znikąd. Nagle wyrósł przed nimi, ubrany cały na czarno. Stanął bez ruchu i spojrzał na nich pustym wzrokiem. Kirsten kątem oka dostrzegła, jak jego dłoń mocniej zaciska się na rękojeści noża. Zareagowała odruchowo. Bez namysłu pociągnęła córki za sobą i pobiegła z nimi w stronę krzaków, szukając dla nich bezpiecznego schronienia. Usłyszała, jak Clinton próbuje coś powiedzieć, jednak zanim zdołał wydusić z siebie słowo, mężczyzna pchnął go nożem. Mocno, głęboko, bezlitośnie. Clinton ustawił się tak, żeby odgrodzić napastnika od swoich córek. Kristen kazała dziewczynkom uciekać i zawiadomić policję, a sama wróciła, żeby pomóc mężowi. Było już za późno. Jej mąż leżał na ziemi w kałuży krwi.
Na jego ciele widziała wiele ran. Tym razem nie zdążyła zareagować, nie zdążyła się obronić. Poczuła, jak ostrze noża po raz pierwszy wbija się w jej ciało. Później drugi, trzeci. W końcu przestała liczyć. To był koniec. Przerażone dzieci uciekały przed siebie, wołając o pomoc. Fizycznie nic im się nie stało, jednak trauma, jaką przeżyły, zostanie z nimi na zawsze. Słyszały krzyk swoich rodziców, widziały nóż wbijający się w ich ciała. Widziały, jak upadają na ziemię, umierają. Ale one przeżyły. Przeżyły dzięki nim. I to w całej tej sytuacji można nazwać cudem. A napastnik po wszystkim uciekł. Zostawił martwe małżeństwo, przerażone dzieci i chaos, który wywołał. Ruszył w drogę, jakby nic się nie stało. Władze wciąż szukają podejrzanego w związku z morderstwem pary w parku w Arkansas.
Authorities are still looking for a suspect in connection with the death of a couple hiking in a park in Arkansas. As far as we know, this suspect is still at large.
Z tego co wiemy, podejrzany jest wciąż na wolności.
Well, the manhunt for the suspect behind the Devil's Den double homicide is now in its fifth day.
Poszukiwania mężczyzny, który jest odpowiedzialny za podwójne zabójstwo w Devil's Den, trwają od pięciu dni. Po brutalnym morderstwie całe Arkansas żyło tylko tą sprawą. Media nie mówiły o niczym innym. Lokalne stacje niemal bez przerwy podawały informacje o kolejnej obławie. Policja wiedziała, że ma do czynienia z niebezpiecznym człowiekiem, mężczyzną, który zupełnie bez powodu zabił dwoje ludzi na oczach ich dzieci. Już drugiego dnia poszukiwań policja upubliczniła portret pamięciowy poszukiwanego mężczyzny. Sporządzono go na podstawie zeznań świadków, którzy tego dnia byli w parku i zdołali go zobaczyć. Okazało się, że przed morderstwem po prostu przechadzał się po szlaku, jak gdyby nigdy nic. Natomiast po morderstwie jeden ze świadków zeznał, że widział, jak ucieka czarnym samochodem, którego tablice rejestracyjne były zaklejone taśmą. Portret pamięciowy mężczyzny wydawał się być dokładny i szczegółowy. Policyjny rysownik zrobił co mógł, żeby jak najlepiej uchwycić wszystkie detale jego twarzy zapamiętane przez świadków. Portret pojawił się wszędzie. Krążył w mediach społecznościowych, wydrukowano go w gazetach i na plakatach. Ktoś musiał go w końcu rozpoznać. Kiedy jednak to nie pomogło, policja otrzymała jeszcze jedną wskazówkę, którą szybko podzieliła się z mieszkańcami. Zdjęcie mężczyzny od tyłu. Miał około metr osiemdziesiąt, był raczej szczupły, ubrany na czarno. Miał na sobie buty do chodzenia po górach i czapkę z daszkiem, spod której wystawały blond włosy. Na plecach niósł czarny, duży plecak. Taki opis podejrzanego trafił do opinii publicznej. To zdjęcie, podobnie jak portret pamięciowy, było wszędzie. Ale nic się nie zmieniło. Mężczyzna, który zamordował małżeństwo na oczach ich córek, był nieuchwytny. Minęło pięć długich dni. Żadnego przełomu, żadnej informacji. Cisza. Do czasu.
To, że policjanci potrafią aresztować podejrzanych w różnych okolicznościach, nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Sami przyznają, że często czekają na odpowiedni moment, na chwilę, w której podejrzany jest całkowicie skupiony na czymś innym i traci czujność. Tak było i tym razem. Zastanawiacie się, czy dobrze widzicie? Tak, mężczyzna został aresztowany w salonie fryzjerskim, w połowie obcinania włosów. Z nierówną grzywką i fryzjerską peleryną został zakuty w kajdanki i odprowadzony do radiowozu. Nie stawiał jednak oporu, nie kłócił się, nie próbował się tłumaczyć. Na widok funkcjonariuszy powiedział tylko: co? Teraz? Fryzjerka, obsługa, inni klienci, wszyscy patrzyli na tę scenę, która wyglądała niemal jak z filmu i zastanawiali się, o co chodzi. Dlaczego policja aresztowała tego mężczyznę? Co takiego zrobił? Nie mogli przecież wiedzieć, że to człowiek, którego policja od pięciu dni poszukuje za podwójne morderstwo w parku Devil's Den. Zanim jeszcze policja ogłosiła aresztowanie podejrzanego, w sieci już wrzało. Fryzjerka, przerażona tym, co się stało, wrzuciła emocjonalny post na Facebooku. Obcinam facetowi włosy. Trzęsę się, bo nagle są tu policjanci i detektywi. Powiedziałam im, że nie zamiotłam jego włosów na wypadek, gdyby ich potrzebowali i odpowiedzieli, że na sto procent będą im potrzebne. Słuchajcie, trzęsę się. Przede wszystkim dlatego, że wygląda na to, że to może być mężczyzna, którego szukali, ale nie jestem jeszcze pewna. Chwilę później wrzuciła kolejny post. Updates. To prawdopodobnie był on. Słuchajcie, prawdopodobnie obcinałam włosy mordercy z Devil's Den. Wyszedł, a ja ledwo zaczęłam cieniowanie. W komentarzu dodała jeszcze: powiedzieli, że to podwójne morderstwo. Zapytałam, czy ma związek z tym, co wydarzyło się w Devil's Den. Wydaje się, że tak. Zaczekam, aż będę wiedziała na pewno. Nic dziwnego, że kobieta była zszokowana. Takie sytuacje nie dzieją się codziennie. Właściwie nie powinny zdarzać się nigdy. Świadomość, że przed chwilą obcinała włosy mordercy, musiała być dla niej wyjątkowo trudna. Na filmie z monitoringu widać, jak mężczyzna wchodzi do salonu i rozsiada się wygodnie w fotelu. Niczego nieświadoma fryzjerka zakłada mu pelerynę, zaczyna usługę, tak jakby obsłużyła każdego innego klienta. W późniejszym wywiadzie dla jednej ze stacji telewizyjnych tak wspominała mężczyznę oskarżonego o podwójne morderstwo w Devil's Den.
He looked pretty scary.
Wyglądał trochę strasznie.
Didn't look like he was okay.
Nie wyglądał, jakby wszystko było z nim w porządku.
He's he was very timid.
Był bardzo nieśmiały. Moment zatrzymania mężczyzny wydawał się najbardziej surrealistyczny w tej sprawie. Szukał go cały stan, policja, agenci specjalni, funkcjonariusze z biura szeryfa. Wszyscy próbowali go zlokalizować, znaleźć i zatrzymać. Tymczasem on, jak gdyby nigdy nic, pojechał do salonu fryzjerskiego przyciąć grzywkę. Pięć dni po tym, jak w bestialski sposób zamordował dwoje zupełnie niewinnych ludzi.
Po zatrzymaniu mężczyznę przewieziono do aresztu w biurze szeryfa w County Washington. Tak jak przy zatrzymaniu, nie stawiał oporu i posłusznie wykonywał polecenia policjantów. Trudno było uwierzyć, że ktoś tak potulny mógł dokonać tak okropnej zbrodni. Jednak nie było wątpliwości. Ślady znalezione na miejscu zbrodni pasowały do D N A podejrzanego. Idealnie pasował do rysopisu. Jeździł czarnym sportowym autem, w którym znaleziono więcej dowodów, między innymi ślady krwi należące do ofiar. W czasie konferencji prasowej szeryf dumnie powiedział: udało nam się usunąć potwora z ulicy.
We were able to take a monster off the streets.
Mężczyzna był w areszcie. Ślady i dowody nie pozostawiały żadnych wątpliwości. Policjanci złapali mordercę. I chociaż mieszkańcy na kilka chwil mogli odetchnąć z ulgą, zaczęło się pojawiać pytanie: kim był ten mężczyzna? Czy mieszkał w okolicy? Czy ktoś go znał? Czy był czyimś sąsiadem, przyjacielem? Odpowiedzi, które poznali śledczy, były wstrząsające. Dla niektórych nawet bardziej niż sama zbrodnia. Mordercą małżeństwa w parku Devil's Den okazał się dwudziestoośmioletni Andrew James McGann. Nikt go nie znał. Mężczyzna, podobnie jak zamordowane małżeństwo, niedawno przeniósł się do Arkansas w poszukiwaniu nowej pracy. Szybko udało mu się ją znaleźć. Miał zaczynać od września. Dlaczego to takie istotne? Okazało się, że Andrew McGann był nauczycielem w szkole podstawowej. Jak to możliwe? Przecież nauczyciel to zawód zaufania publicznego. Nauczyciel jest odpowiedzialny za kształtowanie młodych ludzi. Ma dawać przykład, wychowywać i uczyć. To nie miało sensu. Na stronie na Facebooku szkoły, w której miał zostać zatrudniony, dwunastego czerwca pojawił się nawet post, który miał zachęcić uczniów i nauczycieli do przywitania i poznania nowego pracownika. Nasz zespół dla trzecioklasistów się powiększył. Pomóżcie nam przywitać pana McGann. Cześć, nazywam się Drew McGann. Jestem przeszczęśliwy, że mogę być częścią zespołu Bayari jako nauczyciel trzeciej klasy. W wolnym czasie kocham chodzić na koncerty z przyjaciółmi, ćwiczyć i być na świeżym powietrzu. Nie mogę się doczekać, aż będę dodatkiem do rodziny Bayari i zamieszkam w pięknym stanie Arkansas. Cudowne, prawda? Niemal zbyt cudowne, aby było prawdziwe. Im głębiej media zaglądały w przeszłość McGanna, tym bardziej wszystko zaczynało się układać w bardzo niepokojący obraz. McGann wyjątkowo często zmieniał miejsca zamieszkania i pracy. Zaczynał w Oklahomie, w szkołach Broken Arrow i Sand Springs. Później przeniósł się do Teksasu, do Donald Elementary School w Lewisville. To właśnie tam wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został podobno odsunięty od pracy. Według oficjalnej wersji chodziło o nieprawidłowości w zarządzaniu klasą i niespójności w realizacji programu nauczania. Wspominano coś o faworyzowaniu uczniów. Wewnętrzne dochodzenie nie wykazało jednak żadnych poważnych naruszeń i podobno wszyscy rozeszli się w zgodzie.
Podobno, bo rodzice uczniów z jego klasy mieli na ten temat zupełnie inne zdanie. Dla nich McGann niemal od początku wydawał się podejrzany, chociaż dzieci bardzo go lubiły. Dla wielu był ulubionym nauczycielem. Kiedy pierwszy raz przyszedł do naszej szkoły, moja przyjaciółka z jakiegoś powodu miała co do niego złe przeczucia, ale powiedziała mi, że przecież jest miły.
The first time he came to our school, my friend, for some reason she had a bad feeling about him, and so I was like, mm, he's nice.
Dopiero po czasie do rodziców zaczęły docierać niepokojące sygnały. W końcu powiedział mi, że on i jego koledzy zauważyli, że McGann był bardzo dotykalski i faworyzował niektóre dziewczyny.
And he eventually told me that him and some other classmates had noticed that Mister McGann was very touchy um, and showed a lot of favoritism to certain girls.
Wielu rodziców potwierdziło te zarzuty. Dzieci opowiadały, że mężczyzna zachęcał, żeby uczennice siadały mu na kolanach, a jego zachowanie nazywali groomingiem. Chociaż rodzice zgłaszali swoje obawy do dyrekcji, nikt nie podjął odpowiednich działań. W kuluarach mówiło się o tym, że dostał możliwość odejścia i wyprowadzki do innego stanu bez rozdmuchiwania sprawy. McGann odszedł ze szkoły, ale nie stracił możliwości pracy jako nauczyciel. Kiedy te fakty wyszły na jaw, ludzie zaczęli zastanawiać się, jak to możliwe, że mężczyzna przez tyle lat pracował z dziećmi i choć głośno mówiono, że coś jest z nim nie tak, nikt nie reagował. Jak to możliwe, że przeszedł wszystkie background checki, każdą kontrolę, każdy wywiad? W jego papierach nie było nawet słowa o zarzutach stawianych przez rodziców. Miał czystą kartę. I dlatego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku podpisał nową umowę w szkole w Arkansas. Miał uczyć trzecioklasistów. Nie zdążył jednak wejść do sali lekcyjnej. Tydzień przed rozpoczęciem nowej pracy pojechał do Devil's Den i spotkał rodzinę Brinków. Krótko po aresztowaniu McGann trafił na salę sądową, gdzie po raz pierwszy stanął twarzą w twarz z sędzią. Ubrany w więzienny pasiak, skuty kajdankami, czekał, aż sąd zdecyduje, co się z nim stanie. Jesteś Andrew James McGann? Tak. Jesteś dzisiaj na pierwszym posiedzeniu w sądzie w Arkansas. Ciążą na tobie dwa zarzuty o morderstwo. Andrew James McGann został zatrzymany w areszcie bez możliwości zwolnienia za kaucją. Miał oczekiwać tam na swoją pierwszą rozprawę, której termin wyznaczono na dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W chwili, kiedy powstaje ten film, nie wiadomo jeszcze, co wydarzyło się na rozprawie. Wiadomo jednak, że McGann nie przyznaje się do winy. Jednak to było do przewidzenia. Bardziej niepokojące jest to, czego nie wiemy. McGann nie znał swoich ofiar. Nie miał z nimi żadnych powiązań. Nie ma dowodów na to, że ten atak został zaplanowany wcześniej. Śledczy są pewni, że wybór ofiar był całkowicie przypadkowy. Czy to była choroba psychiczna? Tłumiony gniew? Może coś jeszcze innego? Brak motywu sprawia, że sprawa staje się jeszcze bardziej skomplikowana. Motyw pozwala zrozumieć, choćby nawet najbardziej okrutną logikę. Jednak McGann milczy.
Policja zaczęła sprawdzać możliwe powiązania McGanna z innymi nierozwiązanymi zbrodniami, w tym z brutalnym morderstwem Johna Schmutzera w Wisconsin w dwa tysiące dwudziestym roku. Oficjalnie powiązania nie potwierdzono, ale sam fakt, że ta hipoteza się pojawiła, mówi wiele o skali niepokoju, jaki budzi ten mężczyzna. dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Andrew James McGann odebrał życie dwójki przypadkowych ludzi. Zamordował rodziców na oczach ich córek. Oni zrobili wszystko, żeby one były bezpieczne. Poświęcili dla nich swoje życie. Wszyscy nazywają ich bohaterami. McGann wciąż siedzi w areszcie, wciąż milczy. Na jego twarzy nie widać żadnych emocji. Nie pojawia się żal, skrucha, smutek. Jaki koniec będzie miała ta sprawa? Za podwójne morderstwo grozi mu kara dożywocia, a nawet śmierci. Jaki zapadnie wyrok?